Jesteśmy ponownie na ćwierćfinale turnieju głównego. Na pierwszym planie Wojtek Medyński, Żary, jednokrotny triumfator międzynarodowego turnieju ROSENHOF darek Cup, a po drugiej stronie mamy debiutanta z Jeleniej Góry, Michał Łapiński. Zaraz dowiemy się, jaki jest wynik. No tutaj bardzo mocny ćwierćfinał. Jaki wynik, Wojtek?
4-2.
Dla?
2-4.
2, a to dla Ciebie 4-2. Tak? Ja, dzięki. No to dowiedzieliśmy się, że 4-2 prowadzi Wojtek Medyński z Michałem. Na drugim wolnym, no. Podaje 2-4, czyli Michał, debiutant na dzisiejszym 90. ROSENHOF darek Cup. Tutaj wróżono jakąś małą sensację. Michał to solidny zawodnik, no ale jednak Wojtek Medyński to jest triumfator turnieju i tutaj nie można go jakby lekceważyć. No co znaczy lekceważyć? W ogóle nie można lekceważyć. Ale pała. Znaczy warto po prostu na niego stawiać. Ale tutaj prorokowano, że w relacji z Michałem może być ciężko i może być nawet sensacja. Ale na razie, jak widzimy po wyniku, jest 2-4. Obydwoje świetnie serwują. Tutaj trzeba szukać gdzieś returnu, żeby tą piłkę posłać na drugą stronę. No i żeby zaraz na przykład tak jak teraz, no właśnie, żeby serwujący nie dostał łatwego returnu i żeby nie kończył akcji, tak jak to teraz się właśnie zdarzyło. 2-4 i 30-15.